Drodzy Państwo, dowiedzmy się teraz, kto się pojawi przed Państwem i z jakiego powodu. W kategorii jednoosobowe molestowanie większych skupisk ludzkich wraz ze zmuszaniem do oklasków kandydują Marian Krzaklewski, Muammar Kaddafi i Paweł Dłużewski. A zwycięzcą okaże się Paweł Dłużewski. Witamy serdecznie i zapewne nie odmówi pan, panie Pawle, odebrania statuetki z rąk hostessy.
Nie odmówię. Dziękuję serdecznie. Wzruszenie nie pozwala mi ściskać was za gardło. Na początku roku w związku z wizytą papieża e, podziwialiśmy egzotyczną wysepkę na Morzu Karaibskim. Kto podpowie jaką szybko? Kubę, dobrze. Student geografii jeden. Kuba dowodzona jest przez Fidela, którego nazwisko nie ma żadnego związku ze znanym producentem olejów samochodowych, ani nie ma żadnego związku z zabiegiem pozbawiającym mężczyznę dosyć istotnych funkcji. Fidel Castro zajmuje się na Kubie budową ustroju, który my przerabialiśmy przez kilkadziesiąt lat, dlatego Kuba przeżywa rozkwit gospodarczy, a ten objawia się wzmożonym eksportem. Co jest takim hitem eksportowym Kuby, proszę Państwa? Cygaro, bardzo dobrze, znowu mężczyzna. Kuba eksportuje cygara lotniczo, ostrożnie, po dwie sztuki podwieszone do kadłuba samolotu. Każde z instrukcją, z której strony to odpalić, żeby krzywdy nie zrobiło. Co jeszcze? Pomarańcze Kuba eksportuje. Chcą nam na powrót sprzedawać pomarańcze. Tak jak kiedyś, za czołgi. Proponują jeden za jeden. A kto mi powie, który kraj jest największą potęgą, jeśli chodzi o przemysł stoczniowy? Polska? No niech pan kupi stocznię w Gdańsku, bo nie ma chętnych tyle lat. Kuba! Kuba naprawdę, tam każda rodzina buduje własną jednostkę pływającą. W nocy to po cichu wodują za wiosła i na Miami Beach, na Florydę. I tak się zaczął rok. A potem przez cały czas jest jeden problem. Czy nas wpuszczą do Unii Europejskiej? Dlatego ja zadam sondażowe pytanie. Kto z Państwa jest za wejściem Polski do Unii Europejskiej? Ręka do góry. Trzy, cztery. Jeden.
<laughs> Dziesięciu. I bardzo dobrze, ja jestem z wami. A po cholerę nam ta Unia. No dajcie spokój, do czego doszło. Przecież ich eksperci penetrują naszą potęgę gospodarczą, tak? Kontrolowali nasze zakłady mięsne? Oni nasze zakłady mięsne. Czy ktoś jadł kurczaka na zachodzie? W Austrii, przy autostradzie. Jadł ktoś? No i jak doznania smakowe? No kiepski to jeszcze mało. Kawałek zjełczałego styropianu. Tak, tak, taka jest prawda. Nasz kurczak nie jest pakowany chemią. On może nie wygląda jak Schwarzenegger, bardziej jak chudy Allen. Ale jada naturalnie, po domowemu. Czy ktoś widział nasze podwórko wiejskie, zagrodę swojską? Widział ktoś? No śmiało, ręka do góry. O, jeden widział. Ja nie zdążyłem, bo się pośliznąłem przy furtce. Nie, ale latem obejrzę, poważnie. No przecież wiemy, że nasze wędliny robią furorę na zachodzie. Zwróćcie uwagę, szynkę czy baleron od razu w takim kagańcu sprzedają tam w sklepach, żeby ludzie do domu zanieśli, żeby nie zjedli na miejscu. Inne pozostałe wędliny, proszę uprzejmie, w przeźroczystej folii można zajrzeć do środka uczciwie, jak w terrarium. Tak? Jak ktoś jest obrzydliwy, to można sobie to kupić przy szosie z rożna. Ja tak zawsze robię. Kupuję sobie. Wtedy ona jest zasmołowana węglem, nie widać tego, co w środku. Kupuję dla psa. Nie ha, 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 nie ha, ha, ha. Kupię mu kawałek kiełbasy, całą drogę mam spokój. Leży na tylnym siedzeniu, oczy w słup, łapy do góry, ha. Bawi się, a to se kawałek sznurka wyciągnie, skwarek jakiś. Raz nawet kawałek mięsa znalazł. Wypluł świnia, nie uwierzył. Ale Unia Europejska uwierzyła w nasze mięso i w porządku, mucha nie siada. I tak będzie do samego lata. Dużo gorsza sytuacja jest z czym? Czego nam nie przyjęli? No mleka, mleka, tak. I ja pytałem tam na górze, czy ktoś kupił szklankę mleka dzisiaj, żeby ratować nasze polskie rolnictwo, bo Unia Europejska nie kupuje. Nikt nie kupił. A ja codziennie rano setę sobie grucham. Fakt, że potem nie siadam za kierownicę. Wiecie, co im nie pasowało? Przeczytałem w gazecie. Im nie pasowało, że zobaczyli w mleczarni szczura idącego spokojnie po podłodze. Styczeń, minus piętnaście stopni na dworze. Gdzie miał iść, się pytam. No gdzie? Na żadnego się nie rzucił. Co innego, gdyby on pływał w tej kadzi z mlekiem. Nie, bo szczur pływa pieskiem, tak.
I wzbudza pianę i nie jest w stanie jej zniwelować ruchami ogona. Zresztą nasze mleko ma pianę oryginalną, wspaniałą, bo przecież ono zawiera detergenty. Urządzenia w zlewni są szorowane Ajaxem i to się świetnie z mlekiem zespala. Naprawdę, ja pijąc myję swój przewód pokarmowy. Przeczyszczam wszystkie zakręty. I nie dajmy się namówić na schładzanie mleka. W życiu to ciepłym puści, zimnym nie ma mowy. I nie, nie wolno, żeby oni nas do wszystkiego namawiali. Co oni nam będą wskazówki dawać z tym mlekiem? Wymyślili, powiem państwu, wymyślili, że kobieta przed dojeniem powinna się myć. I to najlepiej w całości. Czyli powiedzmy se szczerze, prysznic. No i, i stworzenie, no niby też ma być czyste. Dójka w porządku, zgadzam się. Ale, ale krowa? No ja, jak dojść z wodą? Ona ma wymiączka tutaj ku dołowi, no chyba że stanie nad bidetem. Nie, to się da zrobić, bo rolnik używa bidet jako fontannę w ogrodzie. No proszę państwa, trzeba uczciwie, tak, trzeba uczciwie. Producenci wody mineralnej doszli do uczciwości, jest na etykiecie tablica Mendelejewa, spis pierwiastków, przy wodzie mineralnej jest. I przy mleku to samo powinno być. Ja otwieram gazowaną, gejzer, ale ja wiem, co ja mam robić. Patrzę i czytam. Jeżeli polałem się zasadą, to wskakuję do wanny z kwasem. Tak. Dodatkowo w Warszawie ta mazowszanka ma wizerunek dziewczyny w mini spódniczce. Ja pijąc z gwinta oglądam ją do góry nogami. I ja nie czuję smaku plastikowej butli. I uważam, że kartonik mleka powinien zawierać spis pierwiastków. Przynajmniej dziecko by wiedziało, skąd krowa ma takie plamy. I nie dajmy się zwariować tej Unii Europejskiej. Gdzie oni do nas pasują? Tak jechałem dzisiaj do Opola. No weźmy takie drogi. Proszę państwa, no mają autostradę, widziałem za Wiedniem, tam przy Berlinie, mają przestarzałego typu. Tak, tak, przestarzałego. Zwróćcie uwagę, że u nas rowy odwadniające drogę nie ciągną się wzdłuż poboczy. One są wydrążone w asfalcie. One są wydrążone w asfalcie. Rozstaw pasuje do kół ciężarówek. Kierowca na trasie Katowice-Warszawa wyjeżdża z kopalni, wskakuje w kolejne i puszcza kierownicę.
On zapada w drzemkę. O, co jeszcze widziałem przy drodze? Tego nie ma na całym świecie. Rolnicy sprzedają przy drodze swoje płody. Tak, stoją i sprzedają. Można kupić. On pokazuje, że pomimo tych spalin, to tam coś rośnie przy tej drodze, że się przyroda broni. I ja kupuję zawsze. Uwielbiam jabłka, widzę takiego z jabłkami, gwałtownie hamuję, kupuję sobie kilogram jabłek, wiozę to do domu, gotuję kompot, strzykawa, w żyłę i cała noc na haju. W cenie jednego kilograma jabłek, proszę państwa. Nie dajmy się zwariować. A ta afera największa w tym roku, która się zaczęła w czasie tego święta żelatynki dziewięćdziesiąt osiem. No proszę państwa, jak potężny jest ten związek producentów żelatyny, choć nieliczny, bo dwuosobowy, tato Grabek i córka Grabek, tak? Ale okazuje się, skąpa ilość związkowców ma swoje zalety. No bo taki związek lekarzy anestezjologów przez trzy lata strajkują, głodują, nic nie załatwili. Solidarność górnicza, żadnych sukcesów. A tato Grabek przekonał ministrów, że na całym świecie to właściwie tylko on, Grabek, produkuje żelatynę czystą i zdrową jak ryba w galarecie. Po zmieleniu kości w tej piekielnej maszynie. I to była taka afera, że wszyscy politycy wypowiadali się w tej sprawie. Problemy prawne poruszył były premier, mecenas Jan Olszewski. Powiedział tak.
Proszę Państwa, no moje ugrupowanie polityczne nie ma żadnych wątpliwości, proszę Państwa, że pan Grabek sobie tylko znanym sposobem załatwiał wszystkie potrzebne podpisy. I żaden z ministrów nie pojechał na miejsce sprawdzić. Dlatego, że no, w promieniu pięćdziesięciu kilometrów od zakładu powietrze, powiedzmy sobie szczerze, to nie jest zapach jodłowego lasu. To jest bardziej Nina Ryczy, proszę Państwa. A jeżeli już ktoś dotarł tam na miejsce, to w bramie witała go flaga piracka. Taka była powszechna interpretacja. A to przecież było logo firmy. Zdjęcie właściciela i dwie piszczele na krzyż.